Uszanowanie, drodzy widzowie, mianowicie <clears throat> zaczynamy sobie składać silnik G Y sześć pięćdziesiąt sto trzydzieści dziewięć Q M B, mała pięćdziesiątka tak zwana, mały silnik G Y sześć znaczy. Tyle czasu to trwało, niestety silnik był we wiadrze, że tak powiem, więc trzeba to w końcu poskładać. Jest czas, jest chęć, jest wszystko i będzie poradnik. Ogólnie parę filmów przewiduję z składania tego silnika etapami. Oczywiście i shorty, więc zapraszam do subskrypcji, do udostępnienia łapek w górę, łapek w dół, komentarzy. Bardzo proszę o to, żeby kanał się rozwijał. Troszeczkę mnie nie było, ale no cóż, trudno. Pojawiłem się znowu z filmami, jakie chcę zrobić. Mianowicie, przechodząc do meritum. Więc tak, będzie pierwszy etap, mianowicie jak sobie usunąć stare uszczelki ze silnika. Po prostu zdrapać za pomocą bardzo ostrego nożyka do tak zwanego tapeciaka, do tapet. Nożyk, ładnie to schodzi. Jedną ręką tutaj, to tak prowizorycznie tylko pokażę, jak to zrobić mniej więcej, ale to musicie sami sobie już ocenić, bo to musi być idealna powierzchnia styku potem na nowe uszczelki. Oczywiście nowe uszczelki i wszystkie podzespoły do tego silnika już są dawno zakupione przeze mnie. E, oczywiście silnik to jest, e, jak wspomniałem, mała, małe G Y sześć sto trzydzieści dziewięć Q M B. Silnik na etapie czyszczenia. Wstępne takie czyszczenie tego silnika, właśnie karterów między innymi. Tak to wyszło. Jest już dość późno, bardzo nawet późno. W każdym razie widać już bliżej końca niż dalej ogólnie tego czyszczenia, tego, tego, tego silnika. Idealne to nie będzie, niestety trzeba by było mocno żrącej chemii, która by usunęła ten nalot. To jest na tyle już weszło w aluminium, aby idealnie to zrobić. Wszelkie metody mi znane, typu nafta, typu właśnie czyściwo do łańcuchów e, motocyklowych, e, tutaj już nie podoła. Ale co najważniejsze to to, że chciałem pokazać, mianowicie przyczyna, czemu ten silnik należy do remontu. Jedna z wielu przyczyn, bo nie dość, że jest cały od oleju wszędzie, to wiadomo, to jest główna przyczyna, znaczy się jedna z głównych. Druga przyczyna to chociażby cały tutaj od oleju strator z cewkami.
Niestety, ale ten silnik był katowany, tak mi się przynajmniej wydaje. Tu też był, była włożona osiemdziesiątka, siedemdziesiąt dwa centymetry sześcienne do tego silnika. Niestety wał korbowy odmówił posłuszeństwa, luz na korbie samej kwalifikował, kwalifikował wał do wymiany. E, przyczyna między innymi tego, czemu jest tak obrzygany od oleju, to między innymi simeringi, które już są, do niczego się nie nadają, one są za twarde. Wiadomo, to jest baotian z dwa tysiące szóstego roku. Produkcja nawet tego silnika to zero pięć sugeruje na dwa tysiące piąty. Tutaj macie numer tego silnika, numer seryjny oraz oznaczenie tego silnika sto trzydzieści dziewięć, sto trzydzieści dziewięć Q M A, Q M B, Q M A, to jest jedno i to samo. Ślizg jako tako jeszcze jest dobry. Trzeba będzie naprawdę jeszcze sporo, sporo czasu go mm, porządnie wyczyścić. Eee, jak sami możecie zauważyć, to między innymi tak wygląda sobie z wszystkimi e, śrubkami z góry, e, dystansami, niedystansami, podkładki, między innymi do dokręcania nakrętki szpilek na same, samej, samej górze silnika. Jak mówię, sporo, sporo jeszcze czasu, żeby to zrobić dobrze, żeby to powyczyszczać. Tu między innymi pokażę z tej strony, od strony właśnie magneta. Cała seria poradników na pewno będzie odnośnie tego silnika, jak to składać. Co niektórzy na pewno się przyczepią, czemu to robię w takich warunkach na ziemi, że syf, że to, że tamto. Mili Państwo, mm, taka mała sugestia to to, że jeśli to się odpowiednio zrobi, jeśli to się przedmucha, kompresor mam, to nie ma z tym problemu przy składaniu. W każdej pozycji to można zrobić. Najważniejsze, żeby to sobie wyczyścić idealnie i przygotować ten środek bardzo dobrze. Kolejna rzecz to to, że możecie zauważyć opiłki żelaza w środku silnika. Jak mówiłem, łożysko na korbie zostało uszkodzone, całkowicie się rozleciało, więc pełno opiłków tu i ówdzie można dostrzec. Na pewno z tej strony jest to widoczne i one są widoczne. To się świeci, to się błyszczy, ale mówię, to wszystko można uratować, można to wyczyścić odpowiednio. Jak wspomniałem, różnymi specyfikami jest pełno tego do wyboru, do koloru. W każdym razie Między innymi te kanaliki będą tutaj, który jest kanał olejowy w karterze tego silnika. Będzie to ładnie wyczyszczone wszystko. Nic się nie bójcie, tu żadnego dziadostwa nie będzie. Jak mówiłem, wystarczy to przedmuchać wszystko idealnie pod wpływem sprężonego powietrza dość mocno. Naprawdę nie będzie z tym żadnego problemu i sporo podzespołów nowych tu wleci do tego silnika, w tym między innymi uszczelniacze, simeringi, nowy wał korbowy, nowa góra i co najważniejsze to góra tego silnika. Gdzieś tu miałem na pewno głowicę cylindra, proszę bardzo. Ona jest nowa, dłuższy czas już czeka na założenie. To jest dziewięćdziesiąt, komora spalania ma dziewięćdziesiąt, przepraszam, pięćdziesiąt jeden milimetrów, to jest pseudo dziewięćdziesiąt centymetrów sześciennych, teoretycznie, jak to Chińczycy podawają, sto centymetrów sześciennych, ale wiadomo, że to jest około osiemdziesiąt pięć centymetrów sześciennych, tak naprawdę. Co jeszcze więcej można powiedzieć, to to, że on jest na dużych zaworach, ta głowica, dzięki temu na pewno wał długo, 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 długo będzie sprawny i będzie ten silnik oddychał. Będzie mniejsze sprężanie, dzięki czemu te łożyska wytrzymią bez najmniejszego problemu. E, tutaj grzybki zaworowe w, tych, w, tym, w tej głowicy to dwadzieścia i dwadzieścia trzy milimetry, do tego odpowiednia dysza. Dysza powinna być zero osiemdziesiąt osiem, z tego co pamiętam. Gaźnik tu wleci dziewiętnaście milimetrów produkcji Keihin, niby japoński. Tak jak to ma być, ma to oddychać przede wszystkim bardzo dobrze, idealnie. No i co najważniejsze, to potem napęd doregulować, wyregulować odpowiednie rolki ciężejsze. Pasek napędowy tu jest jeszcze w gance, fajnym, w dość dobrym stanie. Jakby nie patrzeć, naprawdę e, miejmy nadzieję, że ten silnik, że ten pasek, przepraszam, zrobi jeszcze około pięciu tysięcy kilometrów, chociaż e, powinien zrobić więcej, bo jeszcze naprawdę jest e, niesperciały, nie jest tutaj popękany gdzieś w różnych miejscach. E, na początek co do napędu, to rolki e, do sprzęgła, do, przepraszam, do wariatora wlecą e, od ośmiu gramów. Potem sobie będę to testował, czy faktycznie mi to odpowiada to przyspieszenie, czy też nie. I cała seria poradników z tego silnika ze składania w takich, nie innych warunkach będzie. Jak wspomniałem, przede wszystkim trzeba zachować czystość i tutaj piasku żadnego nie dojdzie. I będziemy odpalać ten silnik na żywo, znaczy się na żywo. Będę nagrywał to wszystko.
Jak, co, z czym i do czego, na co zwracać uwagę przy składaniu właśnie tego typu silników. A tutaj trzeba mieć na uwadze, że to jest G Y sześć o małej pojemności pięćdziesiąt centymetrów sześciennych nominalnie, ale jak wspomniałem, będzie tutaj yy, duża pojemność, yy, osiemdziesiąt pięć centymetrów, pseudo dziewięćdziesiąt na dużych zaworach, żeby ten silnik sobie ładnie oddychał. Mili Państwo, to jest pierwsza część. Jak wspomniałem na początku, tak i wspomnę na końcu. Bardzo proszę o łapki, o udostępnianie tego filmu, o komentarze, o subskrypcję tego kanału, gdyż będzie na pewno częściej pojawiały się filmy.